Hej, siemaneczko, witam was bardzo ciepluteńko, witam was ciepluteńko, oczywiście ja, Matruner, oczywiście w moim domeczku, także moi drodzy, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem tego kanału, bo już niebawem wbijamy pół miliona subskrypcji, więc chciałbym, żebyście oczywiście zasubskrybowali i zapraszam was cieplutko do mojego, na mój drugi kanał, moi drodzy, wbijajcie oczywiście, zobaczcie sobie. E, moi drodzy, co, jaki jest dzisiaj plan? W sumie to żadnego na razie nie mam, może przyjdziemy się po Wojanowicach czy coś takiego, zobaczymy. Słuchajcie, też bardzo ważna sprawa, żebyście wbili do mojego sklepu, link w opisie, bo naprawdę, naprawdę są fajne, fajowe rzeczy, więc moi drodzy, wbijajcie, zapraszam cieplutko.
Elo?
O, o, ktoś dzwoni.
Elo?
O, siema Palion, co tam Palion, siemanko.
Sery jest plan, jest plan, jest plan.
Jo, co ty tak wbijasz mi na chatę?
Plan, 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 plan.
<laughs> Jaki plan, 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 plan?
Taki.
A co to jest? A barwniki, skąd ty masz aż tyle barwników?
Barwniki.
Tak mało?
Dzisiaj robimy prank Wojan, bo on mi zrobił i mi zrobiłem najazd przez niego.
Miałeś najazd przez niego?
No, musiałem walczyć z takimi gnojkami, no sprowadził mi tych pilagerów normalnie do domu i musiałem z nimi walczyć.
Ale...
Ale to jest prank dzisiaj i owce musimy mu przyprowadzić i pokolorować na, na nasze kolory.
<laughs> Ty, ale myślisz, że on się wkurzy, czy nie? Stary, ja jeszcze...
Nie interesuje mnie to, lecimy.
Ja, ja nigdy jeszcze nie prankowałem go, tylko ty miałeś ode mnie pranka. No ale stary, no przecież ja nie...
Prankujemy go.
Myślisz, że to jest dobry pomysł? Ale to...
Pewnie, ale da, nawet nie pytaj, nie pytaj.
Czekaj, a na Lucy to zadziała? Myślisz? Czekaj, sprawdźmy. Czekaj, ja wezmę zielony.
Nie, nie, na zielono oczy, a jaka piękna.
No, patrz! Nie, musi być żółta.
Jaka piękna.
Lucy musi być żółta.
Ale ona ma dziwny, <laughs> to jest taki, taki żółty, taki brzydki.
<laughs> No ten żółty jest średni, zielony jest ładniejszy.
No, zostaw zielony, zostaw.
Dobra, niech ci będzie. Akurat na owcy to zielony lepiej chyba pasuje.
Dobra. <laughs> Super.
<laughs>
Idziemy sprankować go. Tylko będzie, czekaj, pszenica.
A właśnie, stary, je jeszcze chciałbym, żebyś coś zerknął. Patrz, widziałeś to może?
Poka.
Tutaj?
Drogę właśnie widziałem, ile to robiłeś?
Patrz, patrz.
Ależ to siwo.
No, ostatnio trochę siedziałem, wiesz co, patrz, tutaj wyrównałem cały teren.
Ja.
Nie wiem, czy widziałeś tutaj przejście.
Ale świe... Ja pierdzielę, znowu nowe rzeczy.
Zobacz na to. No a jak, stary, no nie ma tutaj lipy. A widziałeś przejście tam, czy nie?
O! Ja. Ja pierdolę, jakie piękne.
Widziałeś te przejście, mordeczko, mordunio?
No właśnie nic nie widziałem. A tam jeszcze?
Chodź, chodź, jeszcze jedną rzecz ci pokażę i lecimy od razu tego pranka robić, więc moi drodzy, naprawdę będzie <laughs> dzisiaj epicko, więc dajcie oczywiście znać w komentarzach, czy wam się coś takiego podoba.
Co to jest?
Dawaj, stań na to.
<gasps> Czy to jest wyjście twoje z tego?
Proszę bardzo. Tak jest. Tam jest przycisk po lewej stronie, więc możesz sobie kliknąć i wtedy wchodzisz.
Ja ten... A prawy też działa?
Nie, prawy nie działa, tylko z lewej strony twojej. O, dobra, stary.
Aha, dobra, to jest taki kurde fake, no.
Czyli co, podoba ci się tutaj ogólnie?
Ja... I w ogóle tu jest pięknie.
No, trochę, na, trochę się narobiłem.
Ja... Ale patrz, jakie to jest dziwne, patrz, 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 to jest inna ziemia i inaczej się od razu liście kolorują. Ale jaja.
No, tak, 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 właśnie tutaj jest zielony, a tutaj jest bardziej żółtawy taki, zobaczcie, taki kolor, a tu taki.
Ale dziwnie to wygląda.
Dobra, ale te przejście też jest gitesowe.
No dobra, stary.
Pszenica tu nie ma. Dobra, musimy iść do mnie.
Właśnie, musimy mieć pszenicę. Musimy mieć pszenicę, więc... Yy...
Wojtek ma u siebie w chacie.
Ma u siebie w chacie?
Oczywiście, że ma, ma wszystko.
A.
Dzień dobry.
O, jakaś...
Uważaj, mu pranka zrobiłem, mini prank.
O.
A kurde, to fajnie.
<laughs> Okej, to teraz w tym momencie musimy...
Dobra, ciśniemy. O, to też to jest.
Masz pszeniczkę, tak?
Mam, mam. Masz, trzymaj.
No to dawaj, dawaj mi tutaj chociaż jedno. Okej, ale musimy to rozdrobnić chyba na zwykłą pszenicę.
Tak, tak, tak.
I dobra, ej, to słuchajcie.
O, ale się, ale jak się pchają.
Ty stary, ale ty chcesz wszystkie... Jezu, ile ich tu jest.
Wszystkie lecimy, stary!
Wszystkie... Ja nie mogę, co tu się dzieje? Ej!
Lecimy, stary!
Cała inwazja tych owiec. <laughs> O kurde!
Jezus, co się dzieje? Nic nie... Przycisz sobie dźwięki z Minecrafta, ja nic nie słyszę.
No, muszę przyciszyć trochę, faktycznie, to muszę przyciszyć. Jak one beczą tutaj, ej! Dobra, chodźcie.
Ja biorę już parę.
Chodźcie, idziemy. Chodźcie, po kolei, po kolei, zapraszam wszystkich.
Będzie trzy... O! Ile biegnie za tobą. Pa, ja mam, ja mam tylko sześć, czy tam osiem.
To są fani Wojana, patrz. Fani Wojana nazwiemy to, ej, albo nie.
<laughs>
Nie, bo to tak głupie trochę.
Panie... O nie, wszystkie do ciebie idą.
O, chodź mu napiszemy tabliczkę, że wszyscy jego fani są w tym.
Ej, czekaj, one już nie mogą wychodzić, kurczę.
Czemu? Czekaj, będziemy ich to zag...
Bo za dużo nie można aż tak. Dobra, zamknąłem, dobra, mamy już, mamy, mamy wystarczająco ich.
Będziemy zagarniać je. Okej, zapraszam. Zapraszam wszystkie owieczki. Dobra, jak się rozbiegną, to będzie trzeba, wiesz, na spokojnie wszystko sprowadzać. Dobra, zapraszam.
Właśnie staram się.
Dobra, ciekawe i, i jak długo nam to zajmie, żeby wszystkie te owce tutaj... Stary, mogliśmy wybudować tunel i tym tunelem je tutaj transportować.
O kurde, wodą na przykład, łódką.
Ale, no, dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
O ja, dobra, ale damy radę już tak.
Dobra, o, patrz, wchodzą. Pierwsze, pierwsze owieczki są.
Ja idę. Staram się iść.
Zapraszam. Zapraszam po kolei, po kolei.
Na shifcie.
Czekaj, stary, bo ja muszę tutaj rozkopać. O, rozkopiemy.
Dobra.
Wow, tutaj coś jest. Czekaj, o, i teraz. Owce, zapraszam wszystkie, zapraszam wszystkie owieczki. Tylko czekaj, zakopałeś ten, ten y, prank na niego? Czy nie?
Nie, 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 musisz tam za zabuduj te wejście po prostu całe.
Okej, dobra.
Wszystko zrobię mu w salonie, ale będzie miał nawalone tego.
No.
<laughs> Pajek, ja idę.
<laughs> yy, I teraz tak, musimy...
<laughs> Idę.
Idziesz? O kurcze!
Idę. O kurde, żeby tam do tej dziury nie wpadły.
<laughs> No do dziury, żeby nie wpadały. Dobra, stary, szybko musisz to zrobić. Dawaj, szybciej, szybciej, szybciej wbijaj. Ja tutaj ci rozwalam, rozwalam i wbijamy.
Kurde, one wpadną. Nie, nie wpadną, dobra.
Dobra, rozwalasz i wbijacie. Dobra, owce, szybko, szyb, szybciutko. Szybciutko, po kolei, po kolei. Się proszę tutaj się nie pchać. Halo, szybciej, szybciej. Niektóre są białe, niektóre różowe, a niektóre fioletowe.
Kurde, one nie idą już w ogóle.
Idą, one chcą tutaj wejść. Musisz iść tam dalej. Idź tam dalej. Dobra, zapraszam tutaj owieczki, wszystkie. O nie, normalnie inwazja tych jest w Wojanowicach. Owiec.
<laughs> Różowych jeszcze.
Okej.
Trzeba to zmienić. Idą? O, idą jakieś.
Dobra.
Parę idzie.
Właśnie, musimy to zmienić. Masz, barwniki dałeś, to...
Parę idzie.
Jakie tłumy!
<laughs> Nie mogę.
Jak na otwarciu w Biedronce.
<laughs>
Albo w Lidlu.
O, zamykaj, zamykaj, zamykaj.
Dobra, za- zamykam, zamykam, zamykam. O, jesteś z owcami.
Czekaj, daj mi przejść. Rozwal.
Rozwalić?
Rozwal, ja wychodzę szybko.
Dobra, szybciutko.
Dawaj.
Czekaj, nie mam bloków!
Dobra, zamknąłem.
Okej, dobra, lecimy po kolejne, stary. Lecimy po kolejne. Patrz.
Tutaj kilka jest ten. No te trzeba.
Co tu...
O Jezu.
Co tu się dzieje?
O <laughs> Co teraz?
Oh my god.
Te zostaw, te zostaw.
Ej.
Wszystkie te spoza musimy jeszcze wziąć.
E, dobra, to musimy jeszcze te spoza. Okej, chodźcie.
Wszystkie trzeba poznać. One są tu po drugiej stronie w ogóle, po drugiej stronie tych budynków są, patrz.
Chodźcie, zapraszamy. Też po drugiej stronie są?
No, o Boże, ile ktoś...
Ty, ja myślałem, że nikt...
Jak oni daleko już są, co jest?
<laughs> No stary, one po prostu chcą, wiesz, pozwiedzać Wojanowice, siedzą w jednym miejscu. To co ty sobie wyobrażasz? Ej, ten prank będzie mocny. Wyobrażasz sobie, jak Wojan musi je wszystkie ten?
Biegnie.
Wygonić z powrotem?
<laughs> Samotnie.
Wyobrażasz sobie jego <laughs> samotnie?
Wygonić będzie trudniej niż wgonić.
<laughs> Samotnie to wszystko zrobić? O nie.
Party u Wojana.
<laughs> Impreza u Wojana do białego rana.
<laughs>
<laughs> Jakoś ten tekst przypadł do gustu. Jakoś tu pasuje w tym momencie.
No, Wojtek ciągle to gada, jak gada w sklepie.
Dobra, owieczki. No.
<laughs>
<laughs> Dobra, owce, chodźcie. Zapraszamy tutaj. Tutaj jest klub. Zapraszamy. Impreza na całego. O stary, tu nie, nie ma jak się ruszyć ogólnie, nie?
Mam parę jeszcze.
Nie ma tu jak wejść. O kurde.
Parę owieczek idzie za mną.
Dobra, zapraszam wszystkie. O nie, tu nie ma miejsca już, stary. Palion!
No.
Ratuj! Nie mogę się ruszyć.
Jak nie ma miejsca?
Tu nie ma już jak miejsca normalnie, że nie ma jak stanąć.
Musi być miejsce. Ja już idę z, jeszcze z kilkoma.
Dobra. Wbijają, wbijają.
Parę jeszcze idzie.
O lol. To jest mocne. To, je, to będzie mocne.
Trzymaj, bo idzie parę jeszcze.
O, dobra. Tamte ogarnąłeś, tak?
Chyba wszystkie, no. Może tam pojedyncze się...
Dobra, uważaj tylko.
O nie, czekaj, nie, nie słuchają się.
I od razu... Patrz, co ona zrobiła.
Nie słuchają się.
Uciekaj stąd, owca. Nie słuchają się ciebie?
Słuchacie się?
Zobaczyły mnie i chcą za mną iść.
Dobra, słuchają się, słuchają się, słuchają się już. Dobra, musisz otworzyć.
O. Dobra, otwieram, uwaga. Uwaga, otwieram. Czekaj, nie mogę tutaj. Owce. Dobra, wbijaj, wbijaj, szybko, szybko wbijaj, bo uciekną.
Tylko trzeba...
Wbijaj do środka. Owce, wynocha stąd, wynocha.
No one się nie słuchają.
Jak się nie słuchają? To czekaj, ci pomogę, patrz. Pyk. Dobra, zapraszam wszystkie. I od razu tam do tyłu. O, i tutaj, w tym miejscu stoimy.
Ja pierdzielę.
O nie.
<laughs> Jaka armia.
<laughs> Armia owiec.
Dobra. Zakleiłem. No dwie zostały, ale to już dwie tam.
Zamykasz?
Dobra, musimy...
Dobra.
O kurde. O.
Co tu się dzieje, stary? Ja mam jeszcze pomysł, żeby najpierw pokolorować je, a później jeszcze je rozmnożyć, stary.
Będę, będę musiał tu zabudować.
<laughs> Dobra, ja koloruję na swój kolor. Proszę bardzo. Musimy je wymieszać, stary. Musi, musi tu być żółto-zielono, nie?
Kurde, nie mogę postawić bloku. O, dobra, zablokowałem wejście.
A wiesz, że jak... Wiesz, że jak żółta i zielona owca, wiesz, razem będą sobie tutaj, e, powiedzmy...
Fajnie będzie to wyglądać, no to pasuje.
To, to chyba, chyba niebieska powstanie z żółtej i z zielonej.
Co ty gadasz?
No weź sprawdź.
Nie, zielona się robi.
Zielona albo żółta.
Nie miesza się, to dobrze w sumie.
Aha. Dobra.
Nie mam mieszalnika.
Dobra, jest git. Nie masz barwnika, to trzymaj, masz tutaj trochę.
Nie, mam, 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 mam.
Dobra, żeby tu żadnych różowych nie było. Chyba że możemy trochę różowych zostawić, to będzie kolorowo.
Nie, nie, wszystkie, wszystkie nasze.
Dobra, wszystkie <laughs> nasze.
Wszystkie, wszystkie muszą być z nami spokrewnione.
O ja.
Dobra. Jeszcze parę ci tam zostało.
Ale wojan będzie miał minę.
O, tutaj.
Czekaj, tu jest różowa.
O. Jest epicko mi się wydaje, co wszystko?
Ej, mi też się wydaje, że jest git.
O kurde.
Dobra, rozmnażamy. Pa.
Dobra, starczy, starczy.
Pa.
Rozmna... <laughs> Jeszcze je rozmnaża. Nie mogę. Dobra, ja też.
No expa będziemy mieli.
Ja też.
Będziemy mieli expa.
O mój Boże, współczuję Wojanowi.
<laughs> Czekaj, to na screena leci, nie?
A jaka się tworzy? To jest losowe chyba, jaki kolor się tworzy teraz.
Co? Tak, to jest losowe, albo ta, albo ta. O ja. O ja. A ja będę tutaj doglądał.
Dobra, zostawiamy je.
Będę tutaj doglądał, stary, i będę przynosił im pszenicę.
O, co się tu dzieje?
<laughs> Jaki szał pał, stary, normalnie.
Impreza.
<laughs> Dobra, ej, czekaj, czekaj, bo one tutaj wchodzą jeszcze. Dobra, tu jest zamknięte, więc jest git.
Masz te bloki, żeby zabudować to?
Mm, czy bloki mam jakieś? Mam dwa bloki. Czekaj.
Te dwa kamienie?
E, kamień będzie tutaj. I czekaj, e, kamień jeden jest pod spodem, tutaj. O, i teraz tak, bierzemy to.
O, dobra. Nice. I tutaj trzeba drzwi.
I musimy zrobić szybki myk.
Dobra. Drzwi.
Słuchaj, ja, ja mam drzwi, ale jesteś tutaj? To weź pszenicą je yy, odgoń stąd.
Dobra.
Masz pszenicę?
Chodźcie.
Dobra, weź tak, żeby one nie stały przy...
Ej, małe wyskakują, małe wyskakują.
No nie!
Dobra, już jest, przyszła.
Dobra, jak będą drzwi, to nic się nie stanie.
Chodźcie. Patrz, patrz, <laughs> ta ma...
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. On się pcha do mnie.
Ciosa mu.
No ej!
Cios. <laughs> Uciekła.
Dobra, uciekaj mi stąd! Ej, bo żeby przy drzwiach ich nie było.
Kurde, one nie słuchają się, ich jest za dużo.
No. Dobra, robię to, stary, jak, jak jakaś ucieknie, to...
Dawaj, dawaj, no.
Jest! Co? Patrz, pół drzwi się zrobiło.
Co ty gadasz?
Widzisz to?
Ja nie widzę drzwi.
A nie widzisz drzwi. Czekaj, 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 coś jest dziwnego, coś jest nie tak.
One wychodzą.
O lol. Czekaj, gdzie są drzwi? Masz drzwi?
Wychodzą.
Masz drzwi?
Ty masz drzwi w ręku.
Ja mam w ręku drzwi?
No.
A faktycznie, ale lag był.
Kurde, wychodzą.
Dobra, szybko, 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 szybko!
Będzie trzeba je zaciupać, to już kilka.
Dobra. No to dawaj.
Teraz!
O, jest!
Ekstra, mam.
Jest! Dobra, małe niestety.
Dobra, to trzeba, nie wiem, zaciupać, no nie wiem co. No nie, nie boję, zostawmy je tak, nie chcę tutaj ten.
Niech sobie chodzą po Wojanowicach.
No, nie, nie chcę. <laughs>
<laughs>
Nie mogę. Chodź, o, patrz, popatrz, bo tam jest widok.
O nie, to...
Chodź, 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 chodź.
Czekaj, a jest widok? Można zobaczyć od góry?
Tak, to ja tu mam szybę zieloną. To ja mu zrobiłem. <laughs> Impreza, party!
O, o, o. To normalnie wygląda, jakby jakieś zombie chodziło w takim filmie.
A ty co tu robisz?
O, patrz!
Różowa?
Przyszły tutaj.
O kurde.
No.
Różowej nie ma być. Nie jest elegancko, ty żółta zostajesz.
Dobrze, ej, no to jest stary i elegancko. Dawaj jeszcze na sam koniec weźmiemy, pokolorujemy wełną, e, znaczy te owce tam o, w tamtym kieruneczku.
Dobra, dobra.
Tej, patrz, bo ja mam jeszcze troszeczkę.
A w sumie, no bo jeszcze mamy ten... Tutaj, tutaj co chodzą.
Masz barwnik? Masz.
Tu co chodzą.
A, te co są pozostałe, dobra, to ja na żółto koloruję.
Dobra. O Jezus, creeper!
O. Creeper, uważaj na creepera, bo jak rozwali nam jakąkolwiek owcę, to będzie słabo.
Dobra. Właśnie nie chcę.
Będzie za mało owiec na Wojanowicach. Dobra, i jeszcze jakieś tutaj biegają? Bo nie widzę.
Wszystkie te w tym chcę pokolorować.
O, tutaj jest, a ona była różowa. Ale dobra, pokolorujemy ją też na żółto. To są rodzice owieczki Lucy. Proszę bardzo, będziecie żółte.
<laughs> Owieczka Lucy.
O, i tutaj. Chyba się pokłóciły, że są osobno.
Owieczka Lucy.
O, jest! Ej! Wow.
Dobra.
Ale się odwdzięczyłeś mu za tego pranka.
<laughs> Chyba razem.
O nie.
O patrz, patrz, jest idealnie, zobacz.
No razem, a... A kto mnie poprosił? <laughs>
<laughs> Jest idealnie. O, jeszcze tutaj trzeba pokolorować. Tryk.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Bo ja w ogóle ciebie nie widzę. Czekaj, czy ja na mapce?
Tutaj, nie, wszystkie sobie, wszystkie pokolorowałem. Jestem obok owiec wszystkich. W sensie nie Wojana, tylko tutaj.
A, jesteś... O nie, a ja nie widzę na mapie, bo ja mam mapkę sobie zainstalowałem i...
A widzę cię, widzę cię.
Aha, ty tutaj biegniesz, dobra. Spoko, spoko, jesteś tutaj.
Dzień dobry.
Dobra, to co? Myślę, że się podobało, słuchajcie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał, jeśli tak...
Zarąbiste.
O kurde, jak to wygląda.
<laughs> Ale współczuję mu.
<laughs> No. Na pewno będzie miał dużo wełny.
Daj mu tabliczkę, daj mu tabliczkę.
O, tabliczka, ale ja nie mam tabliczki. Masz tu jakąś?
Mm, nie mam drewna nawet, kurde.
Czekaj. O nie. Napisalibyśmy impreza.
To po odcinku napiszesz po prostu, że ten, że myśmy zrobili pranka.
Dobra, napiszemy tabliczkę. Um, jak to było? Impreza do rana. U Wojana do białego rana. Tak napiszemy tabliczkę, więc moi drodzy, tak będzie, taka będzie tabliczka.
<laughs> Dobra.
Więc mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i prankuś razem z Palionem. No Palion, do... Myślę, że Wojan <laughs> będzie wkurzony, bo będzie miał dużo roboty.
Nie będzie. Ja to za to, że zrobił najazd na mnie.
Aha, <laughs> odwdzięczasz mu się w taki sposób. No dobra, moi drodzy, więc co?
No właśnie.
Wbijajcie oczywiście do Paliona, widzimy się w kolejnych filmikach. No i pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem i wbijajcie na mój nowy kanał, e, więc trzymajcie się, do zobaczenia, pa!
Pozdro!